Portal Bezpieczni Razem przedstawia Zasady postępowania w przypadku omdlenia. W każdej, nawet najbardziej niespodziewanej chwili możemy znaleźć się w sytuacji, w której osoba nam znana lub obca znajdzie się z przyczyn zdrowotnych w nagłym stanie zagrożenia życia i będziemy musieli udzielić pierwszej pomocy. W każdym przypadku nie należy ignorować leżącej osoby w miejscu publicznym. Omdlenie jest to nagła i krótkotrwała utrata przytomności wywołana niedostatecznym przepływem krwi przez mózg. Może być spowodowane wzmożonym napięciem emocjonalnym, wystąpieniem silnego bólu, przebywaniem dłuższy czas w pozycji stojącej, gwałtowną zmianą pozycji, na przykład przy szybkim wstawaniu, przebywaniem w gorącym, niewietrzonym pomieszczeniu. Incydent omdlenia może poprzedzić wystąpienie jednego bądź kilku objawów: poczucia słabości, zawrotów głowy, szumów w uszach, bladości skóry, potów. Wiedząc już, czym omdlenie może być spowodowane oraz jakie są jego objawy, widząc osobę leżącą, należy postępować w następujący sposób. Krok pierwszy. Ustal przyczynę. Krok drugi. Jeżeli poszkodowany leży na podłodze, ułóż go na wznak, unieś nogi ku górze. Jeżeli poszkodowany siedzi, pochyl go, głowa między kolana. Trzeci krok. Rozluźnij ubranie. Jeżeli przebywa w pomieszczeniu, otwórz okno. Krok czwarty. Wezwij pogotowie pod numerami dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć lub sto dwanaście. Wzywamy pomoc pod numerami dziewięć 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 lub sto dwanaście. Gdy połączymy się z dyspozytorem medycznym, musimy spokojnie i w miarę szybko przekazać następujące informacje. Gdzie? Dokładne miejsce zdarzenia. Co? Powód wezwania, rodzaj zdarzenia, zachorowania.
Kto potrzebuje pomocy, nazwisko i imię, wiek, płeć, ile osób jest poszkodowanych, jakie są obrażenia, kto wzywa pomocy, imię i nazwisko, numer telefonu. Udzielając pomocy osobie, która zasłabła, pamiętaj, nie szarp poszkodowanego, nie klep po twarzy, nie zadawaj bólu, nie polewaj wodą poszkodowanego, nie wlewaj wody do ust, nie podawaj żadnych leków. Utrata przytomności jest to stan, w którym poszkodowany nie reaguje na bodźce zewnętrzne. W takim przypadku może dojść do zatrzymania oddechu i zagrożenia życia. Przyczynami utraty przytomności mogą być choroby serca i układu krążeniowo-oddechowego, cukrzyca, zatrucie lekami, zatrucie alkoholem, urazy czaszkowo-mózgowe, choroby neurologiczne, padaczka. Atak padaczki. Zasady postępowania. Krok pierwszy. Podłożenie pod głowę miękkiego materiału. Podtrzymanie jej. Krok drugi. Udrożnienie dróg oddechowych. Odchylenie ku tyłowi. Krok trzeci. W przypadku wymiotów ułożenie w pozycji bezpiecznej. Krok czwarty. Wezwanie pogotowia ratunkowego. Pamiętaj, nigdy nie wkładaj niczego między zęby, nie przytrzymuj rąk ani nóg poszkodowanego, nie kładź się na niego, nie podawaj nic do picia i jedzenia. Pozostań przy nim do przyjazdu pogotowia ratunkowego. Pamiętajmy, że kiedy widzimy atak padaczki, musimy pomóc. Zachowaj spokój. Większość napadów ustępuje samoistnie w ciągu dwóch, trzech minut. Po napadzie zostań przy chorym tak długo, aż jego stan wróci do normy. Sen po napadzie jest zjawiskiem naturalnym i korzystnym dla chorego. Udzielając pomocy osobie, która zasłabła, pamiętaj, nie szarp poszkodowanego, nie klep po twarzy, nie zadawaj bólu, nie polewaj wodą poszkodowanego, nie wlewaj wody do ust, nie podawaj żadnych leków. Stan nieprzytomności to taki stan, w którym często dochodzi do bezpośredniego zagrożenia życia, zatrzymania oddychania spowodowanego zachłyśnięciem się, wymiocinami bądź zapadnięciem języka. W przypadku zobaczenia osoby nieprzytomnej pamiętajmy, że nie możemy takiej sytuacji zignorować, ponieważ nasz brak działania może spowodować czyjąś śmierć. Stąd też, jeśli znajdziecie się w takiej sytuacji, musicie bezwzględnie działać.
Halo, czy pan mnie słyszy? Proszę mi tutaj pomóc, jest osoba nieprzytomna.
Krok pierwszy. Ustal przyczynę. Wezwij pogotowie. Krok drugi. Pozostaw poszkodowanego w pozycji takiej, w jakiej go zastałeś. Dbaj o drożność dróg oddechowych. Kontroluj oddech. Krok trzeci. Nie podawaj poszkodowanemu nic do picia. Nie zostawiaj poszkodowanego samego. Krok czwarty. Jeżeli poszkodowany wymiotuje, ułóż go w pozycji bezpiecznej, bocznej, ustalonej, która nie dopuszcza do zachłyśnięcia się. Projekt współfinansowany przez Unię Europejską ze środków Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Zachodniopomorskiego na lata dwa tysiące siódmy do dwa tysiące trzynaście.